No witam. No witam. I co? Pedalu pierdolony. Co? No tak, zapomniałem. Ojca masz dziwkę, a matka masz skurwiela. Pozdrów kurwy, powiedz, że kurwy wyruchamy, może będzie lepiej. Pozdro. Fuck me. Fuck me. No witam. Chcecie powąchać dupę? To chodźcie. Nie wiedzieliście, że ja jestem taki. Możecie opierdolić dupę? Jeszcze. Fuck me. Halo, hola, hola, halo.
Daliście coś kręcić nie mi się w głowie zakręciło. O!
Witam, co tak widzicie. Opisaliśmy, że będzie challenge, będzie challenge'em. Jak mówię, to robię. Ogólnie polega challenge na tym, że mamy sól, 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 sól. Zaraz wam pokażę. Jest sól, jest sól.
Jest do tego łyżeczka.
I po prostu będzie trzeba zjeść jedna łyżeczka i zobaczycie to zaraz. Będzie. No i witam. Zaczynamy challenge. I teraz <laughs> zaczynamy. Raz, dwa, trzy. Jest. Sal. <coughs> Ale <coughs> nie w tą wielkę padło.
No witam, z tej strony Kobra. Jak widzicie, robimy beat. Dla kogo? Dla hejkerów!
Dla hejkerów!
Zaczynamy.
Dla hejkerów!
Kurwa!
Witam, witam, ogólnie. A ja lubię cinko sobie strzelić. Od tego zacząć. Zobaczymy, jak smaczek. Już dawno nie piłem.
Kurwa!
Motherfucker say what?
Let me tell you something. I've done it all. Any drug you can eat.